Do dzisiaj w krajach trzeciego świata zresztą. No. I tutaj właśnie widać klasyczny układ czołgu tak zwanego głównego, main battle tank, czyli niski stosunkowo kadłub, bez żadnych dodatkowych otworów. Wizjery znajdują się na płycie pancerza górnego. Odlewana wieża. Te wieże też się różnią, ponieważ to jest monoblok ze względu na możliwość obróbki z dospawanymi tylko włazami, tam miejscami, gdzie jest montowane jakieś tam urządzenia peryferyjne. Natomiast w T-34 pancerz był wykonany ze spawanych płyt walcowanych, natomiast wieże były wykonane z takich odlewanych prefabrykatów, które następnie spawano w całość. Także ta wieża była składana z części. Też wpływało na jej wytrzymałość. Nie? W tym czołgu no, wytrzymałość tej wieży, jak niektórzy wiedzą, jest porywająca.
Kolega właśnie taki wie.
Nie? Że
Wytłumacz pojęcie tej belki tutaj na pancerzu z przodu.
ta przednia belka jest formą ochrony, żeby ewentualne błoto, woda nie dostały się na pancerz i po prostu nie zalały tego czołgu. Nie? Także to jest taki rodzaj no, falochronu, tak to można najlepiej określić.
Aha, bo ja myślałem, że jak trafi tu z przodu rykoszet i idzie w górę, to żeby ten rykoszet.
Nie, raczej nie ma takiej potrzeby. Zresztą nawet lepiej by było, żeby jej tam nie było dla ewentualnego rykoszetu. No? Czyli żeby po prostu ten pocisk sobie pofrunął frywolnie. No. No i tutaj właśnie też jest kierunek, w którym były rozwijane siły pancerne, tak? Czyli lekki czołg, mobilny, z pancerzem, który był w stanie wytrzymać walkę, ale nie za wszelką cenę, no i armata. Czyli masowa produkcja czołgu, który spełnia wiele, wiele funkcji i tak naprawdę redukował potrzebę wprowadzania kolejnych modeli. Czyli jest to czołg, który może służyć i za zwiad, i za broń uderzenia, i za broń defensywną. Nie musi być to cedek, nie musi być to light, nie musi być to heavy. No, tutaj jest jeszcze taki element, który znajduje się na końcu tej lufy, ponieważ generalnie obecnie odchodzi się od luf gwintowanych, ze względu na to, że większość amunicji jest podkalibrowa albo są to pociski typu HEAT, ewentualnie HESH. Pociski HEAT bardzo nie lubią rotacji. Chodzi o to, że w momencie trafienia ta rotacja powoduje rozproszenie dodatkowo tej wiązki, która ma przepalić pancerz. Dlatego w obecnych czołgach są działa gładkolufowe i też zmniejsza to zużycie ze względu na tarcie takiej lufy. Natomiast ten podłużny element to jest tak zwany ewakuator i on ma zapobiegać dostawaniu się gazów prochowych, które wychodzą z lufy, dostania się przewodem lufy z powrotem do wnętrza pojazdu po wystrzale. Chodzi o komfort załogi, coś czego przez lata 30. i 40. nie do końca rozumiano. Zresztą zawsze załoganci byli specjalnie selekcjonowani, na przykład ze względu na wzrost, i taka średnia wzrostu to było 1,65 m. Ktoś wyższy po prostu nie za bardzo się nadawał do czołgu, bo czołgi nie były ergonomiczne. Były ciasne, tam śmierdziało, były bardzo nieprzyjemne drgania.
Czym śmierdziało?
Potem spalinami, kordytem i kwasem z akumulatorów. Także tak to wyglądało.
Sam miód.
No. Ponieważ znajdujemy się tutaj przy dziale, to może jeszcze przechodząc do takiej już, powiedzmy, finalnej części tego wykładu, opowiem Wam o wystrzale. Czyli o tym, co się dzieje, kiedy wy wciskacie przycisk, a następnie dziwicie się, że nastąpił ding albo pocisk poleciał w ten. To jest blok zamka. On tutaj w tym przypadku jest otwarty, ponieważ brakuje w nim takiego elementu, który go zamyka. I tutaj jest bardzo istotna rzecz. W broni krótkiej używane są zamki z iglicą. Jest to tak zwany typ perkusyjny, czyli nacisk tej iglicy na spłonkę powoduje zainicjowanie piorunianu, który eksplodując zapala ładunek główny i dopiero później następuje wystrzał. W czołgach, zresztą w ogóle w działach dużego kalibru, zrezygnowano z tej iglicy z prostych powodów. One się psuły, łamały, niskie temperatury powodowały właśnie, że na froncie wschodnim często dochodziło do tego, że iglice w broni krótkiej pękały. Nie? I odpalenie następuje przez elektrykę. Tam po prostu dochodzi do iskry, która przechodzi przez spłonkę, również inicjuje ten piorunian. On inicjuje ładunek główny. W przypadku dwudziestowiecznych armat najczęściej to kordyt, wynaleziony, jeśli dobrze pamiętam, w 1886 albo 7 roku przez Brytyjczyków, będący mieszaniną zawierającą nitrocelulozę, azot i parę innych składników, które następnie przy pomocy acetonu osuszano i produkowano z nich taką masę, która dała się formować, a następnie zastygała w takiej twardej formie. I tego właśnie kordytu używano. Chodziło o to, że generalnie wystrzał następuje w momencie, kiedy rozprężające się gazy szukają ujścia. Czyli ten przyrost tego gazu musi być na tyle duży, żeby wypchnął tak ciężki pocisk. Nie? I jeśli mówimy tutaj o współczesnych armatach, no to przy pociskach rzędu 155 mm mówimy o przyspieszeniu 60 tysięcy G. Więc jest to potworna siła, która zaczyna właśnie pracować na zamek, a właściwie na pocisk, który się przesuwa w zamku. On w tym miejscu wrzyna się, albo nie wrzyna, w zależności od tego, jak jest wykonany przewód lufy, w gwint. Nadaje mu to ruch obrotowy, co ma go stabilizować podczas lotu, czyli zmniejszyć opadanie tego pocisku. Obecnie używane są saboty brzechwowe, więc tą rolę przejęły brzechwy, ewentualnie mówimy o pociskach kumulacyjnych, które tracą penetrację podczas takiego właśnie obrotu. Po prostu obrót powoduje rozproszenie tej wiązki przy trafieniu. Następnie pocisk przechodzi przez całą długość lufy, przez ewakuator. I tutaj doskonale widać, ponieważ jest zdjęty ten element chroniący. To są właśnie otwory ewakuatora. Czyli tutaj te gazy dostają się do ewakuatora i następuje ich takie pierwsze rozprężenie, mające spowodować, że nie dostaną się z powrotem do lufy. Pocisk opuszcza lufę. I tutaj mamy taki element, który jest też zdemontowany, ale to nawet lepiej. Tutaj powinien się znajdować hamulec wylotowy. To są takie elementy, które można na przykład tam, tak, to są takie, ten jest akurat hamulcem wylotowym dwudzielnym.
Z takimi dziurami.
To jest element, który powoduje, że te opuszczające lufę gazy ładnie rozchodzą się na boki, przez co po pierwsze wstrząs tego wystrzału jest mniejszy, a po drugie też nie wpływają negatywnie na pocisk, który już opuszcza lufę, ale jeszcze byłyby w stanie na niego działać.
A te dwa pojazdy mają takie fajne karabinki na górze, co też posiada mój kochany, cudowny, najukochańszy, najpiękniejszy Hellcat, czego mi brakuje w WOcie, żeby siedział tam jakiś czerwony pan z łysiną i robił.
Znaczy, obawiam się, że akurat w tym przypadku to są tylko takie mocowania po tych karabinach, to nie wszystko jest demontowane.
A to tak wygląda, jakby był karabinek.
Która armata była lepsza?
To zależy do czego. Generalnie jest tak, że ważniejszy od kalibru jest prędkość, z którą porusza się pocisk, bo lepiej jest lekkim pociskiem trafić coś z dużą prędkością, niż stosunkowo ciężkim pociskiem trafić coś z małą prędkością.
To 115.
No ale.
Bo T62 też ma setkę, nie? To jest 115.
A tam chyba też taki karabinek, nie?
I to jest właśnie ciekawostka, ponieważ ten wotowski jest prototypem, który nigdy nie wszedł do masowej produkcji, tam jest taka literka A przy nim.
Dobrze widać, nie? To jest w ogóle coś innego.
Natomiast 62 właśnie docelowo były uzbrajane w 115.
To domyślam się, że tutaj mamy karabinek, bo nie zdjęcie, to by trochę ukradł.
Rosjanie też się dosyć szybko nauczyli, że nie ma co się tam bawić w jakieś kalibry typu 130, 150, bo i tak nie zdaje egzaminu.
Ale fajnie to było jak ktoś strzela Hellcatem, a jakiś pan.
Rozwój właśnie tej amunicji
To droga.
kumulacyjnej doprowadził do tego, że praktycznie dowolny pancerz można było przestrzelić.
No może i dig, dig, dig.
Jeśli nie pierwszym trafieniem, to kolejnym, a przy dużej szybkostrzelności zapas amunicji, jej ergonomia, czyli właśnie to, gdzie można ją przechowywać w pojeździe,
Nawet można by stanąć tak, jakbym dechał od tyłu to byłoby dodatkowo porozrażać.
No.
jak szybko można ją ładować, jest istotniejszy niż po prostu pierdolnąć raz a mocniej.
Rzadko strzelał. 4 strzały na minutę.
No, 4 strzały przy minutę to jest dosyć dobry wynik. Przy czym tutaj mówimy o ładowaniu ręcznym amunicji monoblokowej, tak? Czyli takiej, która składa się jednocześnie z łuski i pocisku.
Jeżeli...
Nie?
Oddzielnie.
Taka na przykład sytuacja, tak, dwublokowe, czyli na przykład w Jagdtigerze
Są jakieś inne?
152 Su.
masa pocisku powodowała, że po pierwsze jego rozmiar, tam mówimy o 128 mm, tak? Jego rozmiar nie pozwoliłby manewrować w tej ciasnej przestrzeni, tak, łuski z pociskiem, więc osobno ładowano pocisk, a następnie dopiero dosyłano do niego łuskę. Tak jak na przykład miało to miejsce w większości artylerii polowej.
A tam mamy przestrzelonego Su-85.
Tak, tu jest przestrzelony Su-85.
To tutaj ten pancerz jest taki.
Niestety nie zagoił się.
Nie zdążyli go poskładać.
Tutaj ewidentnie ktoś go próbował detrakować, ale trafiał go w tą część pancerza. I tutaj właśnie widać bardzo dobrze, jak się można przyjrzeć, on wygląda tak, jakby tutaj w tym miejscu był spawany. A to jest wynik stopienia pancerza przy przejściu pocisku przeciwpancernego. Olbrzymie tarcie, które tutaj wystąpiło, po prostu nadtopiło ten element pancerza. Brytyjczycy, którzy pierwszy raz natrafili na tygrysy we Francji, właśnie opowiadali o takich sytuacjach, że bardzo wyraźnie było widać nawet w nocy miejsca trafień w ich czołgi, właśnie pod takim rozżarzonym do białości okręgu, który występował na pancerzu w momencie przejścia pocisku.
Płyta pękła.
No i tutaj właśnie zachodzi ta sytuacja, że co prawda pancerz został spenetrowany, natomiast płyta pancerna wyraźnie pękła. Zarówno sama płyta, jak i spaw.
Tutaj też chyba dostał, tylko został roli w górę.
No i tam jeszcze jedno trafienie.
Tak, bardzo, bardzo często były właśnie naprawy takie polowe, polegające na tym, że jeśli tam na przykład zabiło kogoś z tyłu, to po prostu się go wymieniało, <laughs> pancerz się łatało. Oczywiście on nie miał takiej wytrzymałości jak fabrycznie nowy, no ale sztuka jest sztuka. Nie? To jest bardzo ciekawy element, który występował na większości czołgów późnowojennych. Niemcy ze względu na to, że bardzo szybko nauczyli się, że potrzebują skutecznych broni przeciwpancernych również dla piechoty, jeśli wsparcie artylerii, samolotów, czołgów nie było możliwe, więc zaczęli używać właśnie pocisków kumulacyjnych typu Panzerfaust. Z tym, że właśnie pociski kumulacyjne mają tą wadę, że do ich odpalenia dochodzi w momencie kontaktu z przeszkodą. Więc Rosjanie, zresztą nie tylko Rosjanie, zaczęli montować tego typu elementy właśnie po to, żeby stworzyć rodzaj pancerza dystansowego. Tutaj przykręcona płyta powodowałaby, że pocisk kumulacyjny trafiający w nią odpala na niej, zanim znajduje się pusta przestrzeń, więc tam te gazy się rozprzestrzeniają i przy dużym szczęściu tak, nie przechodzą przez płytę.
Głównej płyty nie uszkodzi.
Nie?
No dobra.